Ponadczasowe, fantazyjne oraz praktyczne atestowane szkło bezpieczne. Szklane panele laminowane to idealne rozwiązanie dla wszystkich, którzy cenią sobie piękno połączone z funkcjonalnością. Panele szklane firmy Max Plus z trwałą grafiką stanowią doskonałą dekorację w domu lub w biurze i niebanalnie ożywią każde wnętrze. Max Plus to także wydruki wielkoformatowe, między innymi tapety 3D. Wykwalifikowany zespół zapewnia pomiar, projekt oraz montaż u Ciebie w domu. Max Plus, agencja reklamowa, ulica Pułaskiego 31, Kalisz.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek.
Od fundamentu po dach. Zamów towar z dostawą do domu. Znajdź nas na stronie www.mbwesolek.pl.
Materiały budowlane Wesołek. Wysoka jakość w rozsądnej cenie.
Chcemy być tam, zawsze tam, gdzie ty, być tam. Zawsze tam, gdzie ty, być tam.
Śmiało, dzięki Vectrze nie musi się pan rozstawać z ulubioną rozrywką.
Yeah!
Zabierz ze sobą TV Smart i spraw, że rozrywka będzie zawsze tam, gdzie ty. Teraz z internetem światłowodowym tylko za 69,99. Zadzwoń lub wejdź na vectra.pl.
Jest środa, 13 października. Agnieszka Giesze, dzień dobry. Zapraszam na wiadomości z Kalisza i regionu. Oto najważniejsze tematy. Jego życie to ciągła walka o oddech. 19-letni Dawid potrzebuje naszego wsparcia.
Mam dopiero 19 lat. Chciałbym przeżyć trochę więcej życia, tak może jak moi rówieśnicy, dożyć 30 i założyć rodzinę.
Terapia tymi lekami kosztuje nas 80 tysięcy złotych miesięcznie.
Czad zaatakował przy Czaszkowskiej. Młoda kobieta straciła przytomność. Remont budynku przy Jasnej. Co tutaj powstanie?
Ten budynek jest obecnie przygotowywany do eksploatacji na potrzeby Urzędu Miasta Kalisza.
Jesienny spacer po parku miejskim.
A zaczynamy od historii, która nas bardzo poruszyła. 19-letni Dawid Jurga z Kalisza choruje na mukowiscydozę. Jego codzienność to ciągła walka o oddech, a marzenie to dożyć trzydziestki i po prostu czerpać ze świata, na ile to jeszcze możliwe. Stan zdrowia młodego kaliszanina poprawia terapia przyczynowa, ale jej koszt to 80 tysięcy złotych miesięcznie.
Od urodzenia jego drugim domem był szpital. Częste choroby, słaba odporność i antybiotyki. Tak wyglądało dzieciństwo Dawida. Z czasem było coraz gorzej, w efekcie czego pojawiały się kolejne przypadłości.
Zabrałam go do lekarza. No i tak takim ciągiem zdarzeń od lekarza do lekarza trafiliśmy tu do nas, do Kalisza, do gastroenterologa. I tu po wszystkich tych objawach, które powiedziałam pani doktor, no dała mi 1% szansy, mówi, że to będzie bezglutenowiec. Mówi natomiast 99%, że jest to mukowiscydoza.
Po tym zdarzeniu Dawid został przekierowany do Centrum Medycznego w Karpaczu, gdzie diagnoza tej potwornej choroby została potwierdzona. Tam rozpoczęło się całe leczenie. Nadzieja na lepsze jutro pojawiła się, gdy w kwietniu chłopak zaczął przyjmować kosztowne leki. Niestety zapas leków powoli się kończy.
Terapia tymi lekami kosztuje nas 80 tysięcy złotych miesięcznie. Jest to miesięczny koszt leczenia. Na dzień dzisiejszy Dawid czuje się w miarę dobrze w porównaniu do tego, co było rok temu. Jeszcze w marcu co było, to po prostu jest zmiana o 180 stopni. Te leki są tak skuteczne, nie spodziewaliśmy się w ogóle takich efektów.
Dawid ma dopiero 19 lat, ma jednak świadomość, że tylko biorąc leki ma szansę na normalne życie. Jak sam podkreśla, bardziej komfortowe.
Uczę się w technikum WSK na Częstochowskiej na kierunku grafik i poligraf. Moja codzienność zazwyczaj wygląda tak, że wstaję rano, robię inhalację. O 9:00 biorę tabletki, te właśnie leki przyczynowe. Później oczekuję od inhalacji 2 godziny, dmucham pepa, czyli przyrząd, który tak jakby trenuje moje płuca, żeby były wydolne bardziej. Standardowo jem jakieś śniadanie, później obiad. W międzyczasie przyjdą nauczyciele. Później druga inhalacja. I po niej też również PEP. Później wejdę na jakąś bieżnię, pójdę na spacer. No i około 21:00 biorę ostatnią tabletkę.
Co ta choroba tak naprawdę ci uświadamia?
Jak krótkie <laughs> jest życie.
Głównie to.
Jedna terapia lekami trwa 28 dni i obecnie są dla chłopaka jedynym ratunkiem. Ostatecznością będzie przeszczep płuc.
No, mukowiscydoza sama w sobie, ona wyniszcza cały organizm i jeśli płuca są zniszczone w 70%, no to my nie mamy szansy na nie wiadomo jaką regenerację, czy na, jak to się mówi, cudowne uzdrowienie. Jednak dla nas, gdzie już w marcu, w kwietniu wiedzieliśmy, że te płuca, które Dawid obecnie ma, one wystarczą na maksymalnie 2 lata życia. I później ewentualnie albo doczeka przeszczepu, który się uda lub nie, albo po prostu umrze. Jednak Dawid w płucach ma specyficzną bakterię, która powoduje sepsę. Nazywa się Burkholderia cepacia, jest to bakteria cebulowa, typowo powodująca zgniliznę cebuli. Więc problem tej bakterii jest też taki, że ona jest odporna na wszystkie antybiotyki i nie ma czym jej leczyć. Więc wiedząc, że mógłby być ten przeszczep, no to jednak szanse po nim na uratowanie go byłyby, myślę, że też nieduże.
Póki co nie ma szansy na refundację tego leku. Rodzina jest załamana, bo zwyczajnie nie stać ich na tak wielki miesięczny wydatek.
Mam dopiero 19 lat. Chciałbym przeżyć trochę więcej życia, tak może jak moi rówieśnicy, dożyć 30, założyć rodzinę. 19 lat to jest naprawdę mało, jestem jeszcze młody. Chciałbym po prostu coś osiągnąć w życiu, chociażby ukończyć szkołę, studia. Chciałbym też prosić o pomoc, aby chociaż udostępnić tą zbiórkę, żeby może ktoś inny wpłacił, jak dana osoba nie może. Wystarczy nawet złotówka. To i tak jest już bardzo dużo.
Najbardziej potrzebujemy pomocy finansowej w zakupie tych leków. 80 tysięcy to dla nas kwota nie do zdobycia. Po prostu nie mamy szansy w miesiącu na takie pieniądze. Dlatego prosimy wszystkich, którzy mogą nam w jakikolwiek sposób pomóc o wpłatę choćby najmniejszej złotówki.
Dla nas to dla Dawida to jest życie. Każda złotówka to sekunda, każdy grosz to sekunda jego życia.
W imieniu Dawida i jego mamy apelujemy o wsparcie. Środki można wpłacać na stronie zbiórki na siepomaga.pl oraz biorąc udział w licytacjach na Facebooku. Można także wysłać SMS-a na numer 72365 o treści 0102814 i powtarzamy numer 72365 o treści 0102814.
Każda złotówka naprawdę ma znaczenie. Razem możemy sprawić, że życie Dawida będzie po prostu lepsze. Co roku strażacy odnotowują w okresie sezonu grzewczego wzrost wyjazdów do zdarzeń związanych z tlenkiem węgla oraz pożarami w budynkach. Aby uniknąć tragedii, warto zaopatrzyć się w czujki czadu. Przekonała się o tym na własnej skórze mieszkanka bloku przy ulicy Czaszkowskiej.
Wezwanie do zdarzenia strażacy odebrali około godziny 9 we wtorek 12 października. W jednej z kamienic przy ulicy Czaszkowskiej młoda kobieta podtruła się tlenkiem węgla. Po przyjeździe służb okazało się, że jest nieprzytomna. Strażacy przystąpili do udzielenia jej kwalifikowanej pierwszej pomocy. Tlenek węgla, potocznie zwany czadem, to bezwonny i bezbarwny, pozbawiony smaku, silnie trujący gaz. Duże stężenie czadu jest w stanie zabić człowieka w ciągu kilku minut.
Każde stężenie tlenku węgla jest już groźne. Kwestia tego, jak długo możemy tam przebywać. 25 ppm, myślę, że po kilku godzinach odczuwalibyśmy już skutki takiego zatrucia, a przy na przykład stężeniu około 1000 ppm po 15 minutach możemy już stracić przytomność. W związku z tym każde stężenie jest dla nas niebezpieczne. Kwestia, im mniej w nim przebywamy, tym lepiej dla nas.
Na miejsce zadysponowano 3 zastępy straży pożarnej. W momencie przybycia strażaków stężenie było na poziomie 50 ppm. Strażacy apelują, by zaopatrzyć się w czujki, gdyż wtedy mamy pewność o braku wydzielania się trujących substancji. Właśnie to urządzenie alarmuje nas, gdy stężenie w powietrzu przekracza dopuszczalny poziom.
Dwie osoby zostały poszkodowane w wypadku, do którego doszło wczoraj na drodze krajowej nr 12 w Szczytnikach. Z kolei w Kaliszu doszło do dwóch groźnie wyglądających kolizji.
Mogło skończyć się tragicznie. We wtorek po południu na dwunastce w Szczytnikach osobówka wjechała pod tira. Ze wstępnych ustaleń policjantów wynika, że kierujący Renault 56-latek wjechał na skrzyżowanie z drogą krajową numer 12 i nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu kierującemu ciągnikiem siodłowym z naczepą 37-latkowi. Kierowca Renault oraz pasażerka tego auta przewiezieni zostali do szpitala.
Około 2 godzin wcześniej na skrzyżowaniu Górnośląskiej z Cmentarną kierująca Mazdą 22-letnia kobieta, skręcając z ulicy Cmentarnej w lewo w Górnośląską, doprowadziła do zderzenia z Seatem, którego 80-letni kierowca jechał Górnośląską w stronę Rogatki. Uczestnicy nie odnieśli poważniejszych obrażeń. Zdarzenie zakwalifikowano jako kolizję drogową, a rano na trasie Kalisz-Ostrów tuż za Castoramą zderzyły się dwa auta osobowe, które następnie wpadły do rowu. Z ustaleń policjantów wynika, że na poboczu stał zaparkowany Peugeot, w którym coś się popsuło. Kierowca Toyoty, 39-letni mieszkaniec naszego powiatu, podczas omijania tego pojazdu nie zachował należytej ostrożności i uderzył w Peugeota. W wyniku zdarzenia oba auta wylądowały w rowie. W Peugeocie znajdował się kierowca, 69-letni mieszkaniec Kalisza, ale nic mu się nie stało. Podobnie jak drugiemu z uczestników. Obaj mężczyźni byli trzeźwi, zdarzenie zakwalifikowano jako kolizję drogową.
Trwa remont dawnej komendy policji przy ulicy Jasnej. Obiekt przeznaczony zostanie na potrzeby miasta. Będzie nową siedzibą dla dwóch ważnych wydziałów. Dość spory obiekt przy Jasnej pozostaje w zarządzie miasta, które od początku deklarowało, że chce wykorzystać go na swoje potrzeby. Prezydent Krystian Kinastowski argumentował to bezpieczeństwem, komfortem obsługi interesantów, a także położeniem budynku w centrum miasta. Przeprowadzka ma również podnieść komfort pracy samych urzędników. Prace adaptacyjne właśnie się rozpoczęły.
Przy ulicy Jasnej w kompleksie budynków należących do miasta Kalisza trwają obecnie prace remontowe. W budynku głównym trwa m.in. uzupełnianie tynków, malowanie ścian, prowadzone są także prace związane z instalacją elektryczną. Ten budynek jest obecnie przygotowywany do eksploatacji na potrzeby Urzędu Miasta Kalisza. Zostaną tam przeniesione Wydział Geodezji i Kartografii, Wydział Edukacji, zostanie również zorganizowane stanowisko kasowe.
Policja wyprowadziła się z Jasnej 2 lata temu, we wrześniu 2019 roku. Od tego czasu funkcjonuje przy Kordeckiego, gdzie zbudowano nowoczesną komendę. A teraz przenosimy się do regionu. Policja zatrzymała 34-latka podejrzanego o wysadzanie bankomatów. Mężczyzna ma na koncie co najmniej 6 takich włamań na terenie województw wielkopolskiego, m.in. w miejscowości Grabów nad Prosną w powiecie ostrzeszowskim, a także w województwie opolskim, zachodniopomorskim i lubuskim. To już trzecia osoba zatrzymana w tej sprawie. Kolejne są poszukiwane.
Do wysadzenia bankomatu w Grabowie nad Prosną w powiecie ostrzeszowskim doszło około 3 nad ranem 26 września. Sprawcom nie udało się zrabować pieniędzy, ale za to skutecznie wymknęli się organom ścigania. Jednak nie na długo. W Lubinie w województwie dolnośląskim policja zatrzymała niedawno jedną z osób podejrzanych o to i kilka innych przestępstw. 34-letni Łukasz B. ukrywał się na terenie kompleksu garaży. Przechowywał tam butle z gazem, akcesoria i narzędzia służące do włamań. Podczas przeszukania tego miejsca zabezpieczono także urządzenia elektroniczne, gotówkę i samochody. Sąd na wniosek prokuratora aresztował mężczyznę. Grozi mu kara do 10 lat więzienia.
A teraz zabieramy Was na spacer po parku miejskim. O każdej porze roku jest piękny, ale nas ujmuje zwłaszcza jesienią, kiedy drzewa zmieniają swe barwy, otulają się złotem i czerwienią. Korzystajcie z jesiennych uroków naszego parku. To nagranie nie może równać się z zaletami prawdziwego spaceru. A teraz z parku przenosimy się na stadion. W sobotnim meczu 12. kolejki eWinner drugiej ligi pomiędzy KKS-em Kalisz a Motorem Lublin nie padł żaden gol. I chyba większy niedosyt po tym remisie mogą odczuwać podopieczni Ryszarda Wieczorka, którzy w końcówce spotkania nie wykorzystali gry w liczebnej przewadze.
Sobotni mecz na stadionie przy ulicy Łódzkiej obejrzało z wysokości trybun ponad 1000 widzów. Wśród nich było około 400 kibiców z Lublina. Gospodarzy natomiast wspierała m.in. wicemistrzyni olimpijska Marta Walczykiewicz.
Cześć, tutaj Marta Walczykiewicz. Zapraszam wszystkich kibiców na domowe mecze KKS Kalisz w sezonie 2021-2022 po wspólny cel.
Kibice nie doczekali się jednak bramek i ostatecznie oba zespoły podzieliły się punktami.
Mecz był na styku, w sensie dobrej organizacji gry obu zespołów, jeśli chodzi o grę defensywną.
Rzeczywiście w naszym przypadku i do tego na pewno jesteśmy przyzwyczajeni, że stwarzamy więcej sytuacji bramkowych. Niestety dzisiaj tych sytuacji było jak na lekarstwo i z jednej, i z drugiej strony, można powiedzieć.
Bliżej zdobycia zwycięskiego gola byli kaliszanie, zwłaszcza w końcówce, gdy od 78 minuty grali w przewadze po czerwonej kartce dla jednego z pomocników Motoru.
Pierwsze 20 minut, pierwszą połowę to wydaje mi się, że to my mieliśmy kontrolę nad meczem. Później Kalisz przejął tą kontrolę w końcówce pierwszej połowy. A w drugiej połowie no to już taki otwarty, w miarę otwarty mecz, ale tak bardziej walka w środkowej strefie boiska. W 78 minucie troszeczkę zostaliśmy osłabieni, ale dalej wierzyłem, że gdzieś nam uda nam się bramkę strzelić i utrzymać ten wynik. Tak więc szczerze powiem, nie jestem zadowolony z tego remisu. Przyjechaliśmy tutaj po wygraną.
Najlepszych okazji dla miejscowych nie wykorzystali Nikodem Zawistowski i Toni Segura oraz w doliczonym już czasie Mateusz Majewski. I choć piłkarze KKS-u mogli odczuwać lekki niedosyt, to punkt wywalczony z wyżej notowanym rywalem może napawać optymizmem przed kolejnymi spotkaniami.
Może nie jesteśmy szczęśliwi, ale jak nie można wygrać, to trzeba taki mecz zremisować. Na pewno cieszy rozwój też zawodników, którymi to też była jakby potrzeba chwili, wejście w zespół Smolińskiego. Na pewno poprawny występ, na pewno dobry występ, ale obserwujemy tego zawodnika już od dłuższego czasu i to była kwestia czasu, kiedy on w ten skład wejdzie.
Po 12 kolejkach eWinner drugiej ligi podopieczni Ryszarda Wieczorka zajmują w tabeli 7. miejsce z dorobkiem 17 punktów. O kolejną zdobycz powalczą w najbliższą sobotę w Bełchatowie.
Dziś dość chłodno, mokro i wietrznie. Najbliższa noc i kolejne dni jednak wcale lepsze nie będą. Jak na październik przystało, taka jesienna aura będzie już codziennością. Jaka pogoda będzie w Kaliszu? Sprawdźmy.
Dziś wieczorem na niebie przewaga chmur, będzie padał deszcz. Na termometrach 8 stopni Celsjusza. Zawieje mocniejszy wiatr, a porywy osiągną prędkość do 40 km na godzinę. W nocy zachmurzenie umiarkowane, na słupkach rtęci 8 kresek powyżej zera. Nie powinno już padać. W czwartek w ciągu dnia termometry wskażą 7 stopni Celsjusza. Niebo prawie całe w chmurach, a po południu lokalnie będzie padał deszcz. W nocy nadal pochmurnie i deszczowo, na termometrach 8 stopni na plusie, ciśnienie zacznie spadać. W piątek od samego rana dużo chmur i sporo przejaśnień. Na słupkach rtęci 7 kresek powyżej zera. W ciągu dnia temperatura wzrośnie do 14 stopni. Na niebie przewaga chmur, ale pojawi się także słońce. Znów miejscami może popadać deszcz, ciśnienie gwałtownie zacznie spadać.
Ubrania, żywność czy środki higieniczne trafią z Kalisza do uchodźców koczujących na polsko-białoruskiej granicy. Po tygodniu zakończyła się zbiórka stanowiąca wsparcie dla grupy Granica. O tym m.in. piszemy na naszym portalu faktykaliskie.pl w magazynie miejskim. Na dziś to wszystko. Przypominamy i zachęcamy do wsparcia bohatera pierwszego materiału, Dawida. Naprawdę wspólnymi siłami możemy zmienić życie młodego kaliszanina na lepsze. Wierzę, że obok tej historii nie przejdziecie Państwo obojętnie. W piątek spotka się z Państwem Tobiasz Krakowski. Ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.